Teraz trzeba te rypoluki.
Mamy
Być w ruchu. Dobra, bo jest tak, był uradowany, gdyż powstańcy zdobyli ratusz Poznania.
Godzina? Ma ktoś godzinę?
Godzina za 20 12. I z tobą?
Harcerskiej wracaliśmy.
Wiesz co, mogą nas zwinąć za niezwyczaj.
Wiesz! Musimy podkręcić tempo.
O Jezu, to jest kawał drogi stąd.
Piłsudskiego! To nie brzmi dobrze.
Coś w prawo.
Zaraz mamy coś takiego.
Ile?
Jest trochę rumu.
Kraszewskiego. Marek.
14 minut do celu.
To prosto. Do ósemki.
2:38.
Zdążymy?
Biegniemy, biegniemy.
Nie mamy innego wyjścia.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zasłaniasz mi. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.